No witam, witam. Witam panie Mikon. Witaj, witaj koleżko, witaj, witaj, co tam u ciebie? Witam panie Mikon. Czy ty jeszcze coś tam nagrywasz na YouTubeku, czy nie? Bo w sumie nie wiem, czy ten... Bo kiedyś w sumie robiłeś, ale czy teraz? No robisz, 8 godzin temu. Aha, tylko że teraz Fortnite'a robisz, aha, czaję. A dobrze? A no to spoko, spoko. U mnie też spoko. To Fortnite'a tam. A, właśnie widzę. Pewnie na Robloxie nie było co robić, nie? To krzywe jest. O, tragit. Na Robloxie nie było co robić, w sumie już się skończył Roblox. Teraz niby jakaś tam weryfikacja ma być, czy coś? Wiekowa, co? Co mi się stało z live szały? A co ci się stało z live? Git jest. I witam Filip, witam, witam. Też się dawno nie było w sumie. Witam kolegów, witam, witam. Dobra, można zacząć w sumie z ten Resident Evil 4 DLC dla Ady, czy co to tam było. Co w sumie mogę wyłączyć? Zamknij. Dobra, miejsce mi powinno starczyć na nagrania, bo trochę coś tam pomontowałem. Więc okej. Polskie napisy powinny działać do DLC. Tak mi się wydaje. Innym działały. Nie, czekaj, kiedy my graliśmy? W sobotę chyba to działało. Nie wiem, czy coś się nie zepsuło, jak zwykle.
Oczywiście długo się ładuje. Nie wiem czemu. Od kilku dni w sumie jest. Na początku jak graliśmy, to tak nie było, nie wiem. Który mam dać na Discord, ale co masz dać na Discord? Co mi się stało z live szały, które mam dać na live, na Discord? Ale co na Discord? Co chcesz dać? Bo niezbyt wiem. Ale co na pisanko chcesz dać? No jestem na twoim serwerze. Ta z serwery ciekawego. Ta, to jest ten serwer, ale co chcesz na pisanko dać? Bo nie czaję bazy. Dobra, tak będzie git. Pokażą. Aha, nie wiem, o co chodzi. Ja chyba nie w temacie. Okej. Nagrywaj. Tak, to jest to. A jeszcze mi się ten nagrywa mikrofon, no nieźle. Mikrofonu to ja nie chcę. Wyłącz. Czy tu działa, czy... Co chcesz pokazać na pisanko? Ty mi możesz na prywatnym wysłać, czy nie na pisanko. A, chciałem